Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. A więc to już będzie nasz trzeci odcinek. W ostatnim odcinku, jak widzicie za mną, budowaliśmy domek. Jeżeli nie widzieliście, to musicie oczywiście sprawdzić. Dzisiaj naszym zadaniem będzie skończyć domek i może pójść do kopalni i poszukać jeszcze jakichś diamentów, bo siekierka mi się już trochę niszczy i chciałbym mieć lepszy secik. A więc ja bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. My już tutaj sobie <clears throat> budujemy i bardzo chciałbym Wam podziękować za 130 wyświetleń pod ostatnim filmem. Mam nadzieję, że wam się ta seria nie znudzi, bo mi, powiem wam, że bardzo fajnie się nagrywa. No. A bardzo się cieszę, jak widzę, że tyle wyświetleń mam. Naprawdę, bardzo dziękuję wam za 130 wyświetleń, bo pod ostatnim filmem było tak, że było tylko 40, chociaż to też dużo dla mnie. No. Dobra. Gdzie ja zbudowałem to się... A, tutaj. Żeby łatwo zrobić portal. Chyba wiem, jak to się robi. Czyli pamiętam. Kiedyś to zrobiłem. Robiłem to kiedyś, tylko czy teraz dalej umiem, to... O, Enduś. No nie, do Endusia dzisiaj nie idziemy. O, skąd mam 9 wełny? Tu nie ma żadnej lawy pulki?
Ja od ostatniego odcinku tutaj chodziłem. Dzień dobry, panie portalu. Czy ma pan może tam jakiś ten, jak on się nazywa? Obsydian? Bo mi by się bardzo przydał. Wie pan, chcę portal skończyć. I dwa bloki złota do kolekcji. Trochę zakopany. To nic. Jest, dobra. Uwaga, prosimy o z villagerami. A, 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 I, A, U, I, A, A, I, I, A. Lewa pulki, tylko coś jej znaleźć nie mogę. Netheru. Minus 67, no minus z 591. To... Obsydian. U, ognista kula. Kolejny niciej. A piaski dusz to sobie możesz. Granit też to sobie możesz. Przecież wiesz co są. Z granita. O, skóra się przyda.
Dobra, chociaż skórę zabrałem. Kurde! Co jest? Jezus. Się wystraszyłem. Weź mnie nawet nie wkurzaj. To był chyba Hoglin. Nie wiem, jak one się nazywają.
O, jak dobrze, level wpada. Są potrzebne do jednej farmy, obserwery chyba. Tak? Tak. Nie wiem. No ale są potrzebne. Tutaj takich buziek, on się chyba obserwer nazywa. Nie. Tak? Nie. Nie wiem. Nie, tutaj nie przyjdźcie. Chyba tam, gdzie byłem, było najlepiej. Na jakich ja klatkach jestem na 60. Niezbyt, niezbyt fajnie. Dobra. Było ile? Minus 5 na 75. Minus 5 na 75. A ja jestem na minus 112. To się tak daleko, to się tak daleko, to się tak daleko, to się tak daleko. Tak, to się tak daleko nie oddaliłem. Kurde. To małe gliny. Już mnie wkurzają. Och. Nie. Dobra. Tylko piglinki. Tyci, tyci, pinglinki. Tyci, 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 pinglinki. Czy jest tutaj może gdzieś jakiś bastion? Ha? O nie. Tam są te dwie świnie. Siema. Siema mordo, jak tam?
Uuu, dobra. Kwarc jest level. 63. Jest! Mam fire! Tak! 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 Woda to mi się raczej nie przyda. Ale tak! Dobra. W razie czego mogę się napić. Uff. Tak? Ognioodporności. Tak. To dobrze, że mi ją rzucił. Chociaż mogę się mniej bać na 3 minuty. Siema. Ła. Siemka, jak tam? Co tu tyle tego kwarcu? Już nie wiem, czy go zbierać w sumie. Zbieram go tylko w sumie dla levelu i dla obserwerów. No tych takich buziek śmiesznych. No wiecie mi, o co mi chodzi. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ła.
Muszę sobie zjeść. To jest najgorszy biom. Czy to jest forteca? Czekaj, czekaj. Ej, chyba fortecę znalazłem, czekajcie. Tak jest! Forteca! <laughs> Dobra, fortecę mamy. Chyba wypiję i się tam po prostu przedostanę. Pływając. To był chyba zły pomysł, no ale trudno. Aha. Kurczę, nie strzelaj we mnie. Ła. Kurde.
Dawki. Diamenty? Siodło. No dobra, siodło zamiast nie tego. No dobra. Nic specjalnego, kolego. Kurde. O kurde!